Prostu. To jest Hot sixteen Challenge, no luzaku, stary.
Hot sixteen Challenge.
Yo, siema, tutaj A L K, Sołtys, dzięki za nominację, a to jest moje Hot sixteen Challenge, sprawdźcie to. A L K ziom, tak teraz wchodzi na pętli, daje ci flow i styl, z którego nie kpisz. To syp z osiedli, chcesz bloki, chodź tędy. Sztosy to teksty o tym, jak jeździć, pomimo że sny to tutaj niezbyt. Idę po swoje, nie patrząc na błędy, wiesz, u nas ziom jest jak w Stanach, na osiedlach. To jest grana, jest gangsterka, nie gadam o tym, jest tak, że swojej przyszłości jakoś, wiesz, nie widzę w tym kraju, bo mamy za mało kwitu, jak na tyle przypałów. Za kratkami mam zioma, a nie chujowy hashtag i to takiego, z którym lubiłem spalić blanta. Mam nadzieję, że niedługo usiądziemy wszyscy razem, odpalimy W D blanty, rap, zobaczę uśmiechnięte twarze.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Nigga, nigga, don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Nigga, nigga, don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Nigga, nigga, don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Nigga, nigga.
O, a teraz czas na nominację. Emil Dzizuchu, nominuję cię, Wiciu, nominuję cię and two special nominations. First going to Yung Lean and second going to A$AP Rocky. O!
Don't believe me, just watch.